Ojciec Pio podkreślał znaczenie spania z różańcem pod poduszką. Odkryj wszystko, pozostając z nami do końca. Dzisiaj chcę podzielić się z wami głębokim i prostym nauczaniem jednego z wielkich świętych naszych czasów, ukochanego Ojca Pio z Pietrelciny. Ten święty człowiek, który żył wśród nas i doświadczył tylu prób, zawsze miał słowo pocieszenia i wskazówki do zaoferowania. Ojciec Pio mocno wierzył w moc różańca i zawsze zachęcał nas, abyśmy trzymali go blisko siebie, zwłaszcza w nocy, pod poduszką. Ojciec Pio był człowiekiem niezachwianej wiary i głębokiego oddania Najświętszej Maryi Pannie. Zwykł mówić, że różaniec jest potężną bronią przeciwko złu, które napotykamy w życiu. Dla niego różaniec nie był tylko zbiorem paciorków, ale bezpośrednią linią komunikacji z Bogiem i Najświętszą Matką. Trzymając różaniec, czuł się chroniony i wzmocniony. Rozumiał, że życie jest pełne wyzwań, pokus i trudnych chwil. Sam Ojciec Pio przeszedł wiele prób i cierpień w ciągu swojego życia. Jednak zawsze znajdował siłę w różańcu, wierząc, że modląc się nim, zapraszał Matkę Bożą do swojego życia. Mówił, że każda zdrowaś Maryjo to jak róża ofiarowana naszej Pani, a każdy cały różaniec to jak bukiet, który ona przyjmowała z wielką radością. Kiedy kładziemy się spać, często czujemy się bezbronni. To moment przejścia, odpoczynku, ale także moment, w którym nasz umysł może być nawiedzany przez troski, lęki i niepokoje. Ojciec Pio wiedział o tym i dlatego zalecał, abyśmy mieli różaniec pod poduszką. Wierzył, że z różańcem tam jesteśmy otoczeni ochroną Maryi, która prowadzi nas do spokojnego i bezpiecznego snu. Ojciec Pio nauczał, że spanie z różańcem pod poduszką jest sposobem na utrzymanie naszej wiary obecnej, nawet gdy odpoczywamy. Mówił, że robiąc to, mówimy Bogu, że chcemy być z Nim, że pragniemy Jego stałej obecności w naszym życiu. To był akt zaufania i miłości, przypomnienie, że nie jesteśmy sami, nawet w najcichszych i najbardziej samotnych momentach nocy. Mówił także o znaczeniu wytrwałości w modlitwie. Często jesteśmy kuszeni, aby porzucić nasze nawyki modlitewne, gdy jesteśmy zmęczeni lub zniechęceni. Ale Ojciec Pio przypominał nam, że modlitwa jest fundamentem naszej wiary. Zachęcał nas, abyśmy się nie poddawali, abyśmy kontynuowali modlitwę, nawet jeśli tylko trochę każdej nocy. Różaniec pod poduszką miał nam o tym przypominać, pomagać nam utrzymać zaangażowanie w nasze życie duchowe. Ojciec Pio wiedział, że życie chrześcijańskie nie jest łatwe. Nigdy nie obiecywał, że takie będzie, ale zawsze pokazywał nam, że z wiarą i oddaniem możemy pokonać wszystko. Różaniec był dla niego symbolem tej niezłomnej wiary. Wierzył, że z Maryją u naszego boku możemy stawić czoła każdej trudności i znaleźć pokój w naszych sercach. Nie zapomnij, zostaw swoje amen w komentarzach tego filmu. Dlatego, moi drodzy, kładąc różaniec pod poduszkę, postępujemy zgodnie z radą kogoś, kto żył życiem głębokiej świętości i bliskości z Bogiem.
Dołączamy do tradycji wiary, która nas chroni, prowadzi i wzmacnia. Mówimy Bogu i Najświętszej Maryi Pannie, że chcemy być z nimi, że pragniemy ich stałej obecności w naszym życiu. I w ten sposób możemy spać spokojnie, wiedząc, że jesteśmy pod boską ochroną. Kontynuując mądre słowa Ojca Pio, chcę podkreślić znaczenie utrzymywania naszej wiary aktywnej nie tylko w ciągu dnia, ale także w nocy. Dla niego wiara nie jest czymś, co wyłączamy, gdy zamykamy oczy do snu. Przeciwnie, wierzył, że to właśnie w tych momentach ciszy i bezbronności nasza więź z Bogiem może się jeszcze bardziej wzmocnić. Ojciec Pio zwykł mówić, że różaniec jest jak drabina prowadząca nas do nieba. Więź między boskim a ludzkim. Trzymając różaniec w nocy, uczył nas, że wykonujemy gest całkowitego oddania się Bogu, powierzając nasze troski, lęki i marzenia Jego nieskończonemu miłosierdziu. Dla niego prosty akt położenia różańca pod poduszką był gestem wiary, który przekracza słowa. To sposób na powiedzenie: Panie, ufam Tobie, Maryjo, oddaję się pod Twoją ochronę. Ten mały codzienny akt jest świadectwem naszego oddania, cichą wyrazem naszej wiary w moc modlitwy i wstawiennictwa Matki Bożej. Ojciec Pio mówił również o uzdrawiającej mocy różańca. Wierzył, że stała i żarliwa modlitwa może przynieść nie tylko pokój duchowy, ale także uzdrowienie fizyczne. Wielu, którzy go szukali w poszukiwaniu pocieszenia i uzdrowienia, świadczyło o cudach przypisywanych jego wstawiennictwu i mocy różańca. Zachęcał nas, abyśmy wierzyli w boską siłę objawiającą się poprzez modlitwę i wstawiennictwo Najświętszej Maryi Panny. Dzielił się historiami ludzi, którzy w chwilach wielkiego cierpienia znaleźli ulgę, zwracając się do różańca. Tym, którzy cierpieli na bezsenność, koszmary lub nocne lęki, zalecał trzymanie różańca jako tarczy ochronnej. Wierzył, że robiąc to nie tylko prosimy o pomoc, ale także pokazujemy naszą wiarę, że Bóg i Maryja są przy nas, gotowi nam pomóc. Ojciec Pio widział także różaniec jako narzędzie ewangelizacji. Wierzył, że dzieląc się tą praktyką z innymi, szerzymy światło wiary i nadziei. Zachęcał nas do mówienia o naszych doświadczeniach z różańcem, do opowiadania, jak ta prosta praktyka przyniosła nam pokój i bezpieczeństwo. Mówił, że świadcząc o naszej wierze, możemy inspirować innych do szukania ochrony i pocieszenia Najświętszej Maryi Panny. Ponadto przypominał nam o znaczeniu rodziny w praktykowaniu wiary. Zachęcał rodziców do nauczania swoich dzieci o różańcu i znaczeniu trzymania go blisko, zwłaszcza w nocy. Dla niego rodzina, która modli się razem, jest rodziną silną, chronioną i błogosławioną. Wierzył, że różaniec może zjednoczyć rodzinę w więź wiary i miłości, tworząc atmosferę pokoju i harmonii w domu.
Ojciec Pio również uczył nas o znaczeniu prostoty w naszym życiu duchowym. Mówił, że nie potrzebujemy wielkich gestów ani skomplikowanych słów, aby wyrazić naszą wiarę. Prosty akt trzymania różańca, recytacji Zdrowaś Maryjo ma ogromną moc. Zachęcał nas, abyśmy utrzymywali naszą wiarę czystą i prostą, abyśmy ufali w małe codzienne działania, które w sumie budują życie świętości i oddania. Drodzy bracia i siostry, kontynuując refleksję nad naukami Ojca Pio, powinniśmy również pamiętać o jego przesłaniu o wytrwałości i stałości w modlitwie. Wierzył, że ciągła modlitwa, nawet gdy czujemy się zmęczeni lub rozproszeni, wzmacnia naszego ducha i zbliża nas do Boga. Trzymając różaniec pod poduszką, kultywujemy nawyk modlitwy, który trwa, nawet gdy nie jesteśmy świadomi. Ojciec Pio często podkreślał znaczenie zaufania Bogu we wszystkich okolicznościach życia. Nauczał, że powierzając nasze troski i lęki w ręce Boga poprzez modlitwę różańcową, wykazujemy głęboką wiarę i ufność w Bożą opatrzność. To zaufanie nie jest tylko aktem wiary, ale także źródłem wielkiego wewnętrznego pokoju. W momentach trudności i ciemności Ojciec Pio przypominał swoim naśladowcom, że różaniec jest światłem, które nigdy nie gaśnie. Zachęcał nas, abyśmy trzymali go mocno, zwłaszcza w chwilach próby, wierząc, że każdy paciorek różańca to stopień w kierunku łaski i boskiego pocieszenia. Kiedy stawiamy czoła chorobom, stratom lub jakimkolwiek cierpieniom, różaniec może być kotwicą nadziei i wiary. Ojciec Pio uczył nas również o pokorze i prostocie serca. Wierzył, że różaniec jest modlitwą dostępną dla wszystkich, niezależnie od naszego stanu czy poziomu wykształcenia. Mówił, że ważna nie jest złożoność słów, ale szczerość serca. Nawet prosta modlitwa, odmawiana z miłością i oddaniem, ma ogromną wartość w oczach Boga. Dlatego, drodzy bracia i siostry, pamiętajmy o naukach Ojca Pio. Trzymajmy różaniec blisko, zwłaszcza w nocy, jako symbol naszej wiary i zaufania Bogu. Nauczajmy tej praktyki nasze dzieci, dzielmy się nią z przyjaciółmi i rodziną i pozwólmy, aby moc różańca przemieniała nasze życie. Niech kładąc nasze głowy na poduszkach z różańcem blisko poczujemy kojącą obecność Maryi, naszej Matki i samego Boga. Niech nasza wiara odnawia się każdej nocy, a my znajdujemy pokój, ochronę i pocieszenie w Jego boskiej obecności.